W miłości braterskiej nawzajem bądźcie sobie życzliwi. W okazywaniu czci jedni drugich wyprzedzajcie. Nie opuszczajcie się w gorliwości. Bądźcie płomiennego ducha. Pełnijcie służbę Panu. Weselcie się nadzieją. W ucisku bądźcie cierpliwi, w modlitwie wytrwali. Zarządzajcie potrzebą świętych. Przestrzegajcie gościnności. Błogosławcie tych, którzy was prześladują. Błogosławcie, a nie złorzeczcie. Weselcie się tymi, którzy się weselą. Płaczcie z tymi, którzy płaczą. Bądźcie między sobą jednomyślni. Nie gońcie za wielkością, lecz niech was pociąga to, co pokorne. Oto Słowo Boże.
Wielki wśród Ciebie, Święty Izraela.
Wśród Ciebie, Święty Izraela. Oto Bóg jest moim zbawieniem, Jemu zaufam i bać się nie będę. Pan jest moją pieśnią i mocą, i On stał się moim zbawieniem. Wielki wśród Ciebie, Święty Izraela. Wy ze weselem czerpać będziecie wodę ze zdrojów zbawienia. Chwalcie Pana, wzywajcie Jego imienia, ukażcie narodom Jego dzieła. Przypominajcie, że Jego imię jest chwalebne. Wielki wśród Ciebie, Święty Izraela. Śpiewajcie Panu, bo czynów wspaniałych dokonał i cała ziemia niech o tym się dowie. Wznoś okrzyki i wołaj radośnie, mieszkanko Syjonu, bo wielki jest wśród Ciebie Święty Izraela. Wielki wśród Ciebie, Święty Izraela. Alleluja, alleluja, alleluja.
Błogosławiona jesteś, Panno Maryjo, która uwierzyłaś, że spełnią się słowa powiedziane Tobie od Pana. Alleluja, alleluja.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. W tym czasie Maryja wybrała się i poszła z pośpiechem w góry, do pewnego miasta w ziemi Judy. Weszła do domu Zachariasza i pozdrowiła Elżbietę. Gdy Elżbieta usłyszała pozdrowienie Maryi, poruszyło się dzieciątko w jej łonie, a Duch Święty napełnił Elżbietę. Wydała ona głośny okrzyk i powiedziała: Błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony jest owoc Twojego łona. A skądże mi to, że matka mojego Pana przychodzi do mnie? Oto bowiem skoro głos Twego pozdrowienia zabrzmiał w moich uszach, poruszyło się z radości dzieciątko w moim łonie. Błogosławiona jesteś, któraś uwierzyła, że spełnią się słowa powiedziane Ci od Pana. Wtedy rzekła Maryja: Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu, Zbawicielu moim, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia. Gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a Jego imię jest święte. Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją. Okazał moc swego ramienia. Rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich, strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych. Głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie, jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. Maryja została u Elżbiety około 3 miesięcy, potem wróciła do domu. Oto słowo Pańskie.
Od Dzieciątka Jezus i Najświętszego Oblicza przedstawmy Bogu nasze intencje, potrzeby i prośby.
Módlmy się za Kościół Święty, aby jego świadectwo wiary i miłości prowadziło świat do Chrystusa. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za papieża Leona XIV, biskupów i diakonów, aby Duch Święty nieustannie ich wspierał w posłudze. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za księży, siostry zakonne i osoby modlące się w misji Świętej Teresy, aby Pan Bóg umacniał ich w wierze, obdarzał łaską wytrwałości i czynił ich serca coraz bardziej otwartymi na potrzeby Kościoła i świata. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za naszą ojczyznę i tych, którzy nią rządzą, aby zawsze kierowali się mądrością, sprawiedliwością i troską o dobro wspólne. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za chorych i cierpiących, aby doświadczyli bliskości Boga i życzliwości ludzi. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za młodzież i dzieci, aby zainspirowani przykładem świętej Teresy otwierali swoje serca na Bożą miłość. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za misjonarzy i misjonarki na całym świecie, aby Duch Święty umacniał ich w trudzie i niósł owoce ich posługi. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za nas samych, abyśmy na wzór świętej Tereski żyli duchem misyjnym w codzienności i byli świadkami miłości Chrystusa. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie. Boże nasz Ojcze, niech upragnione błogosławieństwo umocni Twoich wiernych, aby nigdy nie sprzeciwiali się Twojej woli i składali Ci dziękczynienie za Twoje dobrodziejstwa. Przez Chrystusa Pana naszego. Przynosimy chleb, który wzbogacony ziemi pracą ludzkich, Tobie go przynosimy, stał się dla nas chlebem życia. Przynosimy wino, które wzbogacone drzewem pracą ludzkich, Tobie przynosimy, stał się dla nas napojem duchowym.
Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg, Ojciec Wszechmogący. Panie Jezu Chryste, w dniu zmartwychwstania pozdrowiłeś uczniów słowami pokój wam. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełniaj go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Pokój Pański niech zawsze będzie z wami. Przekażmy sobie znak pokoju. Baranku Boży,
Spójrz proszę na ziemię, na ruchliwe ulice zabieganych ludzi, gdy dzień się już skończy, a ranek się budzi. Uśmiechnij się przyjaźnie z wysokiego krzyża do ciężko pracujących, cierpiących na pryczach. Rozpięty na ramionach, jak sokół na niebie. Chrystusie, Synu Boga, spójrz proszę na ziemię. Pociesz zrozpaczonych, zrozum wołujących, modlących się wysłuchaj, wybacz umierających, spójrz cierpienia sokole, na wszechświat, na ziemię, na cichy, ciemny kościół, dziecko wzywające Ciebie. Jest rozpięty na ramionach, jak sokół na niebie. Chrystusie, Synu Boga, spójrz proszę na ziemię.